BardziejZieloni. Ekologia, innowacje, oszczędności. O tym jest ten podcast.
Gościem podcastu z cyklu BardziejZieloni jest Szymon Gajda, prezes Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej w Gdańsku. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Międzyrządowy Zespół do Spraw Zmiany Klimatu ogłosił właśnie kolejną część raportu. Jest to efekt pracy 270 naukowców z całego świata. Jest to najważniejsza publikacja opisująca stan naszej wiedzy o klimacie. Jest to dokument wszechstronny, wiarygodny i rzetelny. Przez osoby zajmujące się klimatem czy energią postrzegany jest jako uroczystość, jako fakt porównywalny z wręczeniem Oscarów czy nagród Grammy. A komisja, która opracowywała ten raport, działa przy Organizacji Narodów Zjednoczonych. I wniosek, który się nasuwa po przeczytaniu tego raportu, jest jeden. Teraz albo nigdy. Nie stać nas na bezczynność, trzeba działać. Chciałam zapytać się o Pana wrażenia po przeczytaniu właśnie tej ostatniej części raportu.
No, wniosków moim zdaniem jest bardzo dużo z tej ostatniej części raportu, z drugiej części raportu, bo faktycznie w tym razem panel IPCC wybrał taką formę, żeby podzielić raport na dwie części, bo też sporo się dzieje w tej kwestii. Faktycznie ten dokument jest, można powiedzieć, dokumentem opiniotwórczym, ale też wyraźnie dokumentem, który ma stanowić pewną podstawę prowadzenia polityki przez państwa członkowskie. Zresztą IPCC posługuje się takimi skrótami, bo pełen raport to jest kilkaset stron, natomiast skrót z tego raportu dla tak zwanych policy makers, czyli tych, którzy się zajmują polityką, którzy kreują politykę w państwach, to jest kilkadziesiąt stron, które zawiera pewne streszczenia, uproszczenia, no bo faktycznie ludziom z różnych branż, którzy się zajmują sprawami politycznymi, szeroko rozumianymi, bo ja też rozumiem politykę bardzo szeroko jako zjawisko społeczne, to zdecydowanie mieliby pewnie problem, żeby w te wszystkie dane rzetelnie się wczytać. A jest to dokument bardzo istotny, bo stanowi w zasadzie punkt wyjścia, podstawę przynajmniej w Unii Europejskiej, w Europie, do praktycznie wszystkich dokumentów, które dotyczą klimatu, energetyki, zarządzania zmianą, tak zwaną zieloną zmianą klimatyczną. We wszystkich tych dokumentach, łącznie z tymi najważniejszymi, na przykład europejskim prawem klimatycznym, które zostało uchwalone w formie rozporządzenia w czerwcu zeszłego roku, znajdziemy odesłania do raportu IPCC. I faktycznie ta druga część raportu, która ja już to chyba gdzieś powtarzałem, można powiedzieć, jest scenariuszem filmu The Day After Tomorrow.
Tak.
To jest, może służyć za scenariusz takiego filmu. Pewnie reżyserzy hollywoodzcy z radością przeczytali ten skrót dla polityków. Ta druga część raportu, jak na swoją treść, cały wydźwięk, w ogóle odbyła się bez echa, przeszła bez echa. Gdzieś dopiero sekretarz generalny ONZ Antonio Guterres na konferencji chyba ponownej, tam w którymś momencie jeszcze raz ogłosił i wezwał wszystkie państwa członkowskie Narodów Zjednoczonych do zmiany polityki. W zasadzie można powiedzieć do ogromnej zmiany polityki, bo to łatwo się mówi teraz albo nigdy, ale musimy się przyjrzeć, z czym ta zmiana tak naprawdę się wiąże. Jakie są jej zarówno co powinno być, co powinno zostać zmienione, jakie będą tego konsekwencje. Bo to, mówię, łatwo się mówi, teraz albo nigdy, kończymy z emisją gazów cieplarnianych. No ale jeżeli przyjrzymy się temu, że ślad węglowy tak zwany, nie wspominając już zupełnie o metanie, bo uważam, że to jest temat na zupełnie odrębną rozmowę, potężny temat. Ten ślad węglowy towarzyszy nam w życiu codziennym, w każdym prawie że aspekcie tego życia. Jak ładujemy telefon komórkowy, to już automatycznie wchodzimy w ślad węglowy.
Jak wysyłamy maila.
Jak wysyłamy maila, to wchodzimy w ślad węglowy. To teraz wyobraźmy sobie ogrom tej zmiany. To jest jedna część obrazu, a teraz ten obraz, ten obrazek trzeba sobie namalować, siedząc tu, w Polsce, w Unii Europejskiej, w kraju dobrobytu. I teraz namalujmy sobie drugą część obrazka. Wyobraźmy sobie, że siedzimy w Afryce, na przykład w Demokratycznej Republice Kongo, w lepiance. Jakie są potrzeby, jakie jest podejście, jakie jest myślenie człowieka tu i tam? Ono jest diametralnie różne. Czy siedząc tam będziemy się zastanawiać nad śladem węglowym maila?
Oczywiście.
No nie, będziemy się cieszyć, że w ogóle możemy go wysłać. Więc to też ma bardzo istotne znaczenie w ogóle dla całego globalnego systemu. Tak jak pani zwróciła uwagę, ten dokument to jest dokument, można powiedzieć, systemowy. On zresztą został przygotowany przez ludzi, którzy mają różny background, wywodzą się z różnych dziedzin. I to dobrze, bo faktycznie mówimy o ekologii
Bo jest wszechstronny, pokazuje różne punkty widzenia, prawda?
też. Ale oprócz tego, no, to niewątpliwie całe to zjawisko zmiany klimatu to jest zjawisko, na które musimy patrzeć systemowo. Inaczej się nie da. Musimy patrzeć systemowo, musimy patrzeć inkluzywnie, czyli starać się dotrzeć do różnych środowisk, do różnych interesariuszy, do różnych branż tak naprawdę. Bo no, można powiedzieć, szanse na jakąkolwiek zmianę są równe zero, jeżeli podejdziemy inaczej.
No tak, zresztą autorzy tego raportu podkreślają, że ograniczenie emisji jest konieczne we wszystkich sektorach, tak? Nie mówią tylko o jednym. Podkreślają też, że zmiany, które musimy wprowadzić, one są konieczne, ale też jednocześnie podkreślają, że one nie są łatwe, bo musimy wszyscy zmienić styl naszego życia, co nie ma co ukrywać, wiele osób tego nie chce robić. Mówią jednak, że to jest szansa na to, żeby pewnym nieodwracalnym zmianom zapobiec. I mówią tutaj, żeby odejść od paliw kopalnych, żeby postawić na odnawialne źródła energii, żeby postawić na transport publiczny, rowery, elektryczne samochody, termomodernizację domów. Mówią o gospodarce obiegu zamkniętego, żeby zachować umiar we wszystkich gałęziach naszego życia, gospodarki. I też jak pan prezes mówił właśnie, że w zależności od tego, gdzie żyjemy, w jakim kraju, w jakiej części kuli ziemskiej, inaczej na to patrzymy. Niemniej jednak to przecież najbogatsze kraje najwięcej emitują. I to one mają też największe możliwości do tego, żeby temu zapobiec, a biedne kraje bez pomocy właśnie tych bogatych nie poradzą sobie ze zmianami klimatu.
No, biedne kraje mogą w ogóle zniknąć z powierzchni ziemi, tak jak Vanuatu, który ostatnio podniósł kwestię sprawiedliwości, można powiedzieć globalnej sprawiedliwości.
Tak. Tak. Mhm.
Dlaczego ich państwo ma zniknąć? Dlatego, że klimat się ociepli.
Tak, a to nie ich wina. Znaczy, no, w jakimś sensie, tak jak mówiłam, te najbogatsze kraje, tak, tak.
W przeważającej części nie. Tak, ale też biuro IPCC składa się z 34 członków i patrząc na strukturę, bo to są członkowie wybierani regionalnie, to jednak mam wrażenie, że większość tego biura to są członkowie z regionów zamożnych. I ja jestem, nie chcę powiedzieć, że nie chcę podważać autorytetu IPCC, ale ten punkt widzenia człowieka mieszkającego w państwie zamożnym, on jest widoczny w tym raporcie. On jest w nim widoczny.
Mhm.
Myślę, że trochę za mało patrzymy z perspektywy państw, które są państwami rozwijającymi się, albo państw, które są pogrążone w różnego typu konfliktach, problemach społecznych.
Mhm.
One będą rzeczywiście ponosiły konsekwencje.
Tak. Mhm.
W znacznej mierze, bo oczywiście mówimy o te konsekwencje wystąpią wszędzie na świecie.
Mhm.
Europa jest tak samo narażona na konsekwencje zmian klimatu, jak i Afryka.
Tak, autorzy to podkreślają, że nie będzie kawałka ziemi, który będzie wolny od tych zmian.
Tak. Tak jest. Ale wiemy też, że w niektórych regionach będą one większe, a w niektórych mniejsze. Albo inaczej.
Mhm.
Konsekwencje tych zmian będą większe lub mniejsze. No bo nieporównywalne jest zniknięcie państwa, zatonięcie całkowite z tym, że będziemy mieli jakieś straty w bioróżnorodności, tak?
Tak, tak, zniknięcie pod wodą. Mhm. Mhm. Mhm.
Bo o tym też mówimy, o tym, że pewne gatunki roślin i zwierząt będą przez to bardziej zagrożone.
Mhm.
Więc też raport w tej drugiej części, oczywiście, bo w pierwszej części IPCC skupiło się na tych scenariuszach, na pokazaniu scenariuszy globalnego ocieplenia. W drugiej części pokazuje skutki i już zajmuje się trochę, idzie trochę dalej, bo zajmuje się mitygowaniem tych skutków, czyli nazywamy to adaptacją do zmian klimatu. Ale to jest w dużej mierze, można powiedzieć, zarządzanie ryzykiem, zarządzanie globalnym ryzykiem.
Mhm.
I tutaj widać taką ambicję ze strony IPCC, że próbuje napisać ten globalny program zarządzania ryzykiem. Mówię próbuje, bo to jest wszystko niezwykle trudne. Niezwykle trudne. Ja nie chcę się absolutnie odwoływać do bieżącej polityki i do wydarzeń, które wszyscy znamy, ale no, doskonale wiemy, że na świecie są przywódcy państw, którzy po prostu zachowują się jak zbóje. I to jest trochę zabawne przyjść do zbója i powiedzieć mu: szanowny zbóju, masz tutaj, dymisz za mocno, tak?
Mhm.
Za dużo emitujesz.
Mhm. Na pewno wprowadzanie tych zmian łatwe nie będzie, ale autorzy raportu podkreślają, że wszystko, co nas będzie spotykać, będzie ekstremalne. Czyli ekstremalne susze, upały, powodzie, nawałnice, tornada. Tak? I mówią, że to jest z jednej strony, zaś z drugiej strony brak wody, mniejsze uprawy, brak żywności, większa liczba zgonów, chorób. Trochę, nie ukrywam, w tym raporcie straszą. I myślę, że osoby, które to czytają, zadają sobie pytanie, na ile te groźby, które oni przedstawiają, są faktycznie realne.
Tak, i co więcej, pokazują wyraźnie, stopniują to, że im temperatura bardziej będzie rosła, tym konsekwencje będą gorsze.
Tak.
Jakby trochę studząc takie zapędy do takiego myślenia jednostronnego, że skoro prawdopodobnie i tak nam się nic nie uda zrobić, to nie ma sensu w ogóle robić nic.
Mhm. Mhm.
Prawda? To byłby duży błąd.
Mhm.
Jest co robić. Naprawdę jest co robić, bo my po pierwsze w ogóle o emisje, różnego typu emisje, bo nie tylko mówimy o CO2, powinniśmy zadbać z wielu różnych powodów. Podoba mi się takie porównanie Jamesa Lovelocka, który mówi właśnie, że proszę sobie wyobrazić, że płyniemy łodzią podwodną. Jakby ktoś tam nagle oponę zapalił w środku.
Mhm.
No, jak byśmy się z tym czuli? Jakie byłyby skutki tego?
Mhm.
Prawdopodobnie nikt by nie przeżył.
Nie przeżył, tak.
Więc to jest obraz, który do mnie bardzo mocno przemawia.
Mhm. Mhm.
Uważam, że jednak musimy podejmować pewne działania. Ale też musimy pamiętać o tym, że to wszystko, o czym pani powiedziała, to są czynniki, które wywołają łańcuch wydarzeń. To nie są czynniki, które to nie jest tak, że wystąpi susza i koniec. Susza spowoduje prawdopodobnie głód. Głód spowoduje niepokoje społeczne. Niepokoje społeczne spowodują migrację.
Nie chcę mówić o gorszych zjawiskach, takich jak wojna czy różnego typu masakry.
Mhm. Tak, no efekt domina nastąpi.
Tak, tak.
Mhm.
Więc my musimy dzisiaj myśleć systemowo o ochronie środowiska, bo to jest tak na dobrą sprawę dzisiaj już element naszego bezpieczeństwa, narodowego bezpieczeństwa i europejskiego bezpieczeństwa.
Mhm. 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 Panie prezesie, mówił pan właśnie o tym, że część osób może się zastanawiać, że jak nic nie jesteśmy w stanie zrobić, no to może nic nie róbmy, tak? Ale naukowcy tutaj jakby mówią, że taki próg, którego nie możemy przekroczyć, to jest ten poziom 1,5 stopnia Celsjusza, o które ten klimat może wzrosnąć. Powyżej tego progu czekają nas już skutki, które są nieodwracalne. I tu właśnie pojawia się pytanie, co my możemy zrobić, żeby właśnie o te zmiany klimatu z nimi walczyć, żeby im zapobiegać. Jakie działania na przykład podejmuje fundusz w tym kierunku?
To zaraz o działaniach funduszu jeszcze do tego wrócę, ale jeszcze chciałem tylko w dwóch słowach odnieść się do tego, co pani powiedziała, co my możemy zrobić. No jest tu pewien, trzeba powiedzieć, jest tu pewien element pesymistyczny, bo jeżeli spojrzymy na globalną strukturę emisji, tej antropogenicznej emisji, to ta nasza emisja wcale nie jest jakoś szczególnie istotna, więc w tej całej strukturze. Więc owszem, powinniśmy zrobić, bo to jest, bo każdy gram ma znaczenie. Z tej perspektywy tak. Ale też słusznie IPCC zwraca uwagę na to, że musimy się przystosowywać, musimy się szykować na najgorsze. I patrząc już od strony funduszu, to tak, owszem, cały czas wspieramy różnego typu działania, które mają na celu zmniejszyć emisje, różne emisje. Wspieramy zarówno te emisje energetyczne, tak, związane z energetyką, promujemy panele fotowoltaiczne, promujemy pompy ciepła, promujemy efektywność energetyczną. I tutaj są pewne środki na dostosowanie, które pochodzą z funduszu, zarówno z Narodowego Funduszu w programie Czyste Powietrze, jak i z Wojewódzkiego Funduszu na różnego typu działania. Ale też muszę powiedzieć, od dłuższego czasu Patrzymy się w kierunku adaptacji do zmian klimatu, na przykład do zarządzania ryzykiem występowania tych różnego typu katastrof naturalnych, bo to jest powód, dla którego wspieramy na przykład strażaków.
Mhm.
To jest powód, dla którego poszukujemy partnerstwa i zarówno w kampaniach informacyjnych, ale myślę, że to partnerstwo będziemy rozbudowywać i rozszerzać w przyszłości, na przykład z innymi służbami, z policją. Jeśli myślimy o ochronie środowiska w sposób systemowy, jeśli myślimy o ochronie środowiska w taki sposób, że jest to element naszego bezpieczeństwa tak naprawdę, to bardzo mocno zmienia postać rzeczy.
No tak, bo patrzymy na to po prostu wszechstronniej.
Tak jest.
Mhm.
I trochę inaczej też patrzymy na swoją misję, jako misję funduszu też.
Mhm.
No, oczywiście można powiedzieć, można zadać pytanie, czy my jesteśmy jako wojewódzki fundusz predestynowani do tego, żeby takimi sprawami się zajmować. Ale to znowu, to jest pytanie, czy warto Europejczykom dbać o klimat, skoro tak nisko, taki mają mały udział w emisji światowej.
Mhm. Mhm.
Warto. Warto, bo każda cegiełka, każdy, tak jak w wyborach każdy głos się liczy, tak samo jeśli chodzi o ochronę środowiska, o klimat, o nasze najbliższe otoczenie, każde działanie się liczy.
Mhm.
Więc myślimy o tym i działamy.
Często mieszkańcy mają takie wrażenie, że od nich niewiele zależy, że to właśnie jakieś instytucje, urzędy na wysokim szczeblu muszą takie decyzje podejmować. I chciałabym pana poprosić o takie trzy rady dla każdego z nas do wprowadzenia od dzisiaj, od zaraz, które mogłyby wpłynąć pozytywnie na klimat.
Pierwsza podstawowa to radzę każdemu rozejrzeć się dobrze dookoła i przejść się do lasu i zobaczyć, co ma do stracenia. Żeby sobie uświadomić, gdzie żyjemy i jak to dzisiaj pięknie wygląda, a potem wyobrazić sobie, że tego nie ma.
Nie ma. Mhm.
I to jest pierwsza podstawowa rada. Druga, no, rozejrzeć się, ale to już myślę, że nasi rodacy już zaczęli robić. Rozejrzeć się, co możemy zaoszczędzić. Czyli zakręcić cieknący kran. Myślę, że większość z nas już zakręca ten kran, bo woda tania nie jest.
Mhm.
Mimo że nasze województwo jest zamożne w wodę, to myślę, że wielu z nas już się nauczyło ją oszczędzać. Wyłączać światło, bo Ja pamiętam od dziecka, od lat 80. napisy na klatkach malowane oszczędzaj światło. To wszystko ma znaczenie. Ten każdy drobiazg, każdy kilowat zużytej energii ma znaczenie. To samo dotyczy żywności, przechowywania, planowania. To wszystko jest istotne. To też nas uczy pewnej dyscypliny życiowej. I o tą dyscyplinę musimy też zadbać. To można powiedzieć, jest nawet element pewnej adaptacji do zmian klimatu właśnie. Myślenie w tych kategoriach.
Czyli małe kroki, które mogą dużo zmienić.
Tak jest.
<clears throat> Usłyszałam też taką radę, <clears throat> że jeżeli chcemy jakby wpływać pozytywnie na nasze środowisko, to powinniśmy zachować umiar i ograniczenie w naszych codziennych wyborach. Czyli na przykład jeżeli kupujemy jedzenie, no to też kupujemy tyle, ile potrzebujemy. Jeżeli używamy wody, no to ją też oszczędzamy. I że to jest taki pierwszy krok, który każdy z nas od zaraz może podjąć.
Zgadza się. Zgadza się planowanie i zarządzanie swoim najbliższym otoczeniem, swoim życiem, można powiedzieć, w dokonywanie prostych wyborów, <clears throat> czym przyjadę do pracy. Czy to będzie samochód, czy może jednak wsiądę na rower. <coughs> Przepraszam.
Albo może pociąg.
Albo pociąg. Tak jest.
Ruszyła właśnie nasza kampania Ekotransport.
Zgadza się. Dla wielu z nas dostępny, świetny środek transportu, ponieważ właśnie ze względu na tą kampanię między innymi postanowiłem przejechać się PKM-ką <coughs> niedawno do pracy i muszę powiedzieć, że na pewno będę częściej jeździł. Bardzo dobry, niezawodny środek transportu.
Tak, kolej, jak
<coughs> Przepraszam.
podkreślaliśmy na inauguracji, ma praktycznie same zalety. Jest szybka, wygodna, bezpieczna i ekologiczna.
Tak jest.
Panie prezesie, bardzo dziękuję za rozmowę.
Dziękuję.
Wiem, że tak zaledwie dotknęliśmy tematu, ponieważ ten raport jest bardzo obszerny i opisuje wiele różnych zjawisk. Na pewno do tematu w różnych aspektach będziemy jeszcze wracać i o zmianach klimatu na pewno będziemy też jeszcze mówić. Bardzo dziękuję za rozmowę.
Bardzo się cieszę. Dziękuję.